Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na świecie Hades. Dzisiaj będzie loteryjka na kilku światach, w tym na zastępcy. I no, dobra, lecimy. A dalej jest to gówno. Dobra, nie wyłączyłem do końca tego. Ale to jeszcze zrobiłem odcinki na te hero. To nie zrobiłem jeszcze questu. W sumie nie wiem co ja... Kamyki czerwonego smoka chcę. I jesełki. Gówno. U, pył. Zwoje wywołania depo się mogą przydać. Akurat.
Nie przydadzą się, co ty gadasz.
Przydadzą się. O, waluta. No i klasa. Leczenie. Może na otchłani zadziała. Bombki. Ucieczki. To się kurwa na pewno tutaj przyda. Samorodki. O, to to kurwa jest. Samorodki, co nie?
Ta.
Legenda. O kurwa, dotyk. O, oko chciwca, zajebiście. Magika kupon poza tym kurwa. No, znowu na wyczerpanie zasrałem. O, okej. Okej. Więcej tych dotyków. O, tylko tyle esełek na razie, właśnie, kurwa. To gdzie te esełki tu? A i oczywiście bez kamyka, kurwa, na Hadesie. A chuj wam w dupę wszystkim.
Mało esełek.
Właśnie wiem, bez kamyka mogę sobie wszystko oko chciwca przynajmniej spadło. Dobra, tutaj chyba nie otworzyłem jeszcze. Gdzie to gówno? O tu. To pewnie będzie kamyk, co nie? Co to kurwa jest? Obniżenie wymaga.
Obniżenie.
O, pod expa. I skracaję, jakby mi ktoś najebał. Dobra, teraz Syberia w sumie. Ale gówno, tamtym roku bardziej oddało, ale jeszcze będą kuferki z tych, tych questów, to nie? Z fabularki i pobocznego. Tu mam to wszystko? Hm. To widzisz gdzieś? O tu.
Co?
Nie, bo nie widziałem tych.
O.
Kupony, bombki, kasa. Kurwa, no przyda mi się to w chuj tutaj. O, oko chciwca też mi się zajebiście to przyda. Ty, miejsca nie ma. O kurwa. Wyzwanie śmiałków poszło się jebać. A jednak nie.
Nie poszło.
Ty, gdzie to jest jakiś kurwa to wywołanie depo?
Weź coś ulepsz, bo masz tam itemy pod ulepę. Aha, to rękawice tylko. Jeszcze w prawym górnym rogu pierwsza torba.
Ma się ten wzrok. Szatana. Yy, dobra.
I wejdź zniszcz tę rękawicę z kalendarza po środku.
Git. O!
Ale
Dobra. Jest lepiej. Unia została. I ten. I na zastępcy. No. Czyli dwanaście lega kuferków jeszcze. Wypierdalaj tym logiem. To jest pozostałości z poprzedniego tego roku, ja nawet tego nie użyłem. <laughs> Ale przydatne to.
miejsca chyba ci nie starczy.
Mam dwadzieścia dwa soty. Ale gówno. To jest. Ale kupa straszna. O, na kolosu przywołania. Ja pierdolę. O, esełeczki, zajebiście. O, kuferek, zajebiście. O, esełeczki, zajebiście. Ale gówno. Ej, kurwa, co jest? Nie wolno tak. Hamujcie się, no nie! Nie zgadzam się.
Miejsca mało masz.
Chuj, zwój połączony. A to się kurwa nie łączy. Aha.
B.
Ale kupa. Ale kupa, kurwa. Znowu. Ty, gdzie to znikło? No dobra, tu jest. Eee, wypierdalaj. Lokomotywa.
Starczy miejsca.
Ja pierdolę, co za gówno!
Ile masz blankietów hero?
Pięć.
Jednego brakuje do stroju. <laughs> A może jeszcze za quest dropniesz?
Ale kupa. Tylko dwa siedemset eselek na razie. Dobra, no zostaj idę.
Zast.
On ma Syberii jeszcze ma. Ale nie, szczerze, loteria w porównaniu do poprzedniego roku jeszcze bez tych questów na razie. Bo z tego też będzie jakby drugi coś, ten, ten, kurwa. Ale no, tragedia.
Mi chyba lepiej dropnęło teraz.
Na razie kurwa potnę. No, o, tutaj niech leci dwadzieścia procent expa, kurwa, na Salvatore Puccio. Tu się przyda do expienia. Jak mnie dodadzą, kurwa, do na, no, ja pierdolę, no. Zostawcie mnie. Tu opening robię.
Tu pewnie też kurwa dwadzieścia dwa podwiązania, co? O, zajebiście, czterdzieści procent kurwa.
Ale to jest obniżenie, a nie zwiększenie.
A, no to chuj już nie zajebiście jednak. Te neutralne to można na pocztę kurwa na samolotki wypierdolić, co nie?
No.
Se kurwa jaja robicie?
O, utrwalenie stroju. O, no i można strój zrobić.
Uhu. Gdzie on ma te esełki?
No ostatnio chyba.
A, jeszcze nie ma.
Prawy dolny.
Ale będzie kurwa champion. Dobra, szkoda gadać. Dobra, jeszcze kontynuacja, bo zrobiłem questy. Zobaczymy, co dropnie. Błogo. Wykrywaczki to jest lepiej. O, zajebiście, dwa razy esełki błogo, topka. Ale jakiś kamek mógł spaść. Esełki znowu. Błogo. Trwalenie stroju. No i to jest najgorszy zwój. Znaczy ten, wiadomo, no. O kurwa, jeszcze patrzcie, co będziecie mieli na odcinku, jaki content. Ale kurwa, szybko się ekipa zebrała. Dobra, dziesięć. Klikaj to. Klikaj, klikaj, klikaj. Nie jest źle, no trzy i pół K S, trzy dziewięćset dokładnie. Not bad. Czy niech Legę to da? No nie dało. Dobra, na razie.